Już od pierwszego pacjenta gościliśmy.
Tworzymy klinikę neurologii w szpitalu w Sandomierzu, w Szpitalu
Słuchajcie, jakiegoś jednego rezydenta, ale to jest
Zrobiłem oddział choroby
Specjalistycznym w Sandomierzu.
drogę nikomu.
na szpital, także wszystko, co będzie neurologiczne, co będzie nowotworze.
Klinika to jest nazwa, która może być przypisana tylko do oddziałów, które spełniają odpowiednie kryteria.
Ale pokazuje, że niewydolność.
Spełniają badania, spełniają kryteria badań
Się jedno ułożenie odciągnąć.
No dokładnie, tak, tak.
naukowych i kryteria dydaktyczne.
To znowu często sobie on tak, teraz jest
Ta klinika w tej chwili według naszej oceny spełnia takie kryteria. Tam są badania naukowe z zakresu nauk medycznych i nauk o zdrowiu. Również dydaktyka, która może być realizowana w tej klinice, będzie zapewne na dobrym poziomie. W związku z tym te dwa jak gdyby najważniejsze kryteria stanowią o tym, że podjęliśmy takie działania, żeby powołać klinikę neurologii. Ta klinika neurologii jest bardzo potrzebna do realizacji dydaktyki na kierunkach medycznych, w tym na kierunku lekarskim, ale na innych kierunkach, o których mówiłem, tak samo na pielęgniarstwie, położnictwie, ratownictwie medycznym czy fizjoterapii.
Na pielęgnacji.
W tej chwili my mamy już taką liczbę studentów na tych 9, a praktycznie 10 kierunkach medycznych, że szpitale, które są dużymi szpitalami w województwie świętokrzyskim, to znaczy szpitale kieleckie, nie wystarczają do zapewnienia odpowiedniego rozrzedzenia studentów w poszczególnych oddziałach.
Tylko ja no, że przecież mieszkałem razem. Wtedy to była choroba, jak było 8 osób, spałem w jednym dniu, potem jej zmarła w tej chwili chorej syn, wszystkie kondolencje składałem, całowałem się z nią i umarła.
Dlatego to bardzo dobrze się dzieje, że tam powstaje właśnie klinika
No.
A chciałam Państwu powiedzieć, że znaczy zagraliśmy się jest radiologą i ona się zaraziła, przywiozła wirusa, zasiadła w ale w międzyczasie mój zaraził chorowali, bo u nas w szpiku mieszkałem
neurologii, klinika, która rzeczywiście jest o dobrym standardzie oddziału. Przypomnę, że kierownikiem oddziału, kierownikiem kliniki jest profesor Sobolewski, znany neurolog w Polsce, o dobrym rankingu w osiągnięciach naukowych.
i mówię, że chorowała żona urodzina i całowaliśmy się i zaraziła.
Również jest zatrudniona tam pani doktor habilitowana profesor UJK w tej chwili Grzesia Witek, to jest logopeda, czyli razem stanowi
A ona była bezobjawowa i syn też bezobjawowy był.
I ile tego wirusa tam?
taki zespół, który może warunkować to, że w tej klinice będą dobre badania naukowe, dobra klinika, dobre świadczenia medyczne.
No ale zaraziła syna, to jest mężem, chorował, a ten Godowiec.
Jednocześnie to jest podstawa do realizacji dobrej praktyki, dobrej dydaktyki medycznej.
Że tak, że my dostaliśmy
Dziękuję.